Hej wszystkim, a więc dzisiaj nowy tydzień, nowy film. Emocje już trochę opadły po filmiku, który robiłam, nie vlog, tylko ten, ostat... ten ostatni, na którym tak bardzo narzekałam i postanowiłam zrobić um, podsumowanie mojej pracy, e, wspomnień, żeby być tak bardziej dokładnym, wspomnień z mojej pracy. Postaram się Was nie zanudzić i opowiedzieć to w miarę ciekawy sposób, chociaż nie jestem jakimś tam wybitnym, um, wybitną osobą, która umie opowiadać historię, ale e, spróbuję, więc zapisałam tutaj sobie w, w zeszycie, e, co mam powiedzieć, żeby nie przedłużać, więc zaczynam moje wspomnienia z pracy. Tak, żeby tylko na początek zacząć, ja zaczęłam swój trening w dwa tysiące osiemnastym w listopadzie. Macie tam vlogi właśnie, to był jeden vlog chyba, gdzie opowiadałam, że gdzieś tam idę, a potem Wam opowiadałam, jak to tam, jak było na, na tej rozmowie. Także zaczęło się treningiem. Trening trwał sześć tygodni, bardzo intensywny, także jeżeli ktoś nie lubi wstawać o piątej, szóstej rano, to, to na pewno nie będzie to dla Was praca. Ja też nie byłam przyzwyczajona, chociaż wstawałam do szkoły, ale, no ale to jednak, wiecie, trochę stresu było, trzeba było wstać rano, także to się podwójnie dawało we znaki, to ciągłe wstawanie i ten stres. Trening pamiętam bardzo dobrze, teraz patrząc per- z perspektywy czasu, ponieważ jak, jak byłam w tej sytuacji, zresztą też macie update z Niemiec, pokazywałam Wam tam moją okolicę, było fajnie. Teraz e, właśnie patrząc z perspektywy czasu uważam, że było naprawdę super i jeżeli bym miała okazję, to bym to powtórzyła. Poznałam tyle ludzi, było nas dokładnie, było nas trzydzieści osób w jednym takim, to był chyba dwupiętrowy dom z jedną kuchnią, malutką taką, że szok. Ja byłam z, w pokoju z dwoma dziewczynami. No i reszta, reszta pokoi tam była dwuosobowe, trzyosobowe i nawet chyba czteroosobowe. E, także w każdy wolny weekend albo każdy czas, który mieliśmy troszkę wolny od nauki, spędzaliśmy w naszym salonie, e, gdzie czasami tańcowaliśmy, e, śpiewaliśmy. Było nas tam naprawdę no, dużo osób. E, byli tam ludzie z Włoch, e, z Irlandii, e, z Wielkiej Brytanii.
I z Hiszpanii. Najwięcej było osób z, His- z Hiszpanii i z Włoch. Także e, naprawdę, wiecie, e, może wiecie, może nie wiecie, ale Włosi i Hiszpanii, bo oni są bardzo głośnymi ludźmi, lubią się bawić, tańczyć, śpiewać, także było naprawdę e, wesoło. I w tamtym czasie tak nie bardzo to lubiłam, ponieważ ja byłam pod takim ciągłym stresem egzaminów i tak dalej. Ja zawsze lubię mm, uczyć się dużo przed czasem, także ja y, no, wolałam mieć spokój i ciszę, no a niestety nie było to zawsze możliwe. E, Jeszcze w każdym wolnym, w wolnej chwili albo po zdanym egzaminie chodziliśmy do naszego ulubionego pubu. Był tam jeden, jedna taka dyskoteka, a reszta to były jakieś tam dwie, trzy restauracje, także za dużo nie było do wyboru. I oprócz nas jeszcze były tam inne treningi i ci ludzie, oni byli w innych hotelach, także zawsze spotykaliśmy się na tych dyskotekach. Nasi instruktorzy przychodzili czasami, żeby się z nami pobawić, nam pogratulować zdanych egzaminów. No ale przechodząc już do samego treningu, trening był naprawdę intensywny, codziennie mieliśmy takie kartkówki, sprawdziany. Nic się nie stało, jeżeli nie zdałaś, czy tam nie zdałaś tego egzaminu takiego um, dziennego, no ale to pokazywało, jakie masz braki i nad czym musisz dłużej posiedzieć. Egzaminy, ja już nawet nie pamiętam, ile było egzaminów, chociaż mamy dziś jeszcze z taką tabelę naszego, mojego kursu. Egzaminów tych dużych było może z trzy, z cztery. No i to trzeba było zdać za pierwszym razem. Tak, trzeba było zdać za pierwszym razem, no i one już były takie duże egzaminy. Chociaż zawsze na egzaminach mieliście odpowiedzi A, B, C, D, także chociaż był ten taki kruczek, haczyk, że te odpowiedzi były łudząco podobne do siebie. Czasami był zmieniony tylko jeden, na przykład S, albo no nie było jakiegoś tam e, dopisanej literki, już odpowiedź miała całkiem inny sens. Także trzeba było być e, wyspanym, <laughs> żeby e, po prostu sobie poradzić z takimi, z takimi malutkimi dosłownie, żeby wychwy- wychwycić ten mały błąd. Um, następny taki egzamin, który, który, przed którym się stresowałam, był egzamin z pływania. Ponieważ nie miałam okazji poćwiczyć, potrenować, bo ostatni raz przed tym egzaminem to ja pływałam ohoho, chyba jeszcze jak byłam w Polsce i to na pewno jak byłam w Polsce, bo w Irlandii wiem, że na baseny nie chodziłam, w oceanie się nie wykąpiesz, bo jest za zimny. Także wiem, że um, To była moja, to był mój pierwszy, to był mój egzamin, na którym pływałam od pięciu lat. Może trochę mniej i się tak stresowałam, bo nie, nie wiedziałam, czy ja potrafię jeszcze pływać. A, a tym następnym kruczkiem, hacz, haczykiem było to, że trzeba było być w ubraniach, ponieważ ćwiczyliśmy sytuację emergency na wodzie, także no jak jesteśmy w samolocie, to jesteśmy w ubraniach, także choć ludzie mówili, że będzie o trudno i tak dalej, ale w sumie ja chyba byłam pod takim stresem, że ja już nie pamiętam nic, ale pamiętam, że nie przeszkadzały mi te ubrania tak bardzo. Wiem, że się zestresowałam, jak wiecie, te kamizelki takie ratunkowe, co są na pokładzie, no to z nimi też pracowa- pracowaliśmy, musieliśmy wiedzieć, jak ich użyć i tak dalej. I jednym zadaniem było, że instruktorka rzuciła kamizelki do wody, a naszym zadaniem było wskoczyć do wody i sobie wziąć tą kamizelkę. No basen był głęboki, ćwiczyliśmy na tej głębokiej, na najgłębszy, tam gdzie było najgłębiej. A ja byłam przerażona skoku do wody, i, ale instruktorka pozwoliła mi wejść po drabince, bo tam była taka drabinka, żeby zejść. Także zeszłam i, ale no też nie było łatwo, bo trzeba było trochę zanurkować pod wodą jednak, żeby tą kamizelkę nałożyć, potem tam pociągnąć, bo prawda, trzeba pociągnąć za czerwony, mm, jest taki czerwony plastikowy, no coś takiego czerwonego, plastikowego, co trzeba pociągnąć, żeby kamizelka się nadmuchała. I potem też e, można ją e, manualnie, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ją e, spuścić trochę, przyciskając palcem taką rurkę. Także to wszystko musieliśmy przećwiczyć w wodzie, także to było extreme, <laughs> że tak powiem. I raz musieliśmy, mieliśmy już na sobie te kamizelki i musieliśmy wskoczyć do wody właśnie. To już wtedy wskoczyłam do tej wody, byłam na chwilę pod wodą, także musiałam opanować swoje, swój stres, swoje emocje, i, ale za chwilę się wynurzyłam, ponieważ <laughs> miałam tą kamizelkę. E, następnym e, takim wielkim krokiem na tym egzaminie było, mieliśmy taki ponton, bo e, nie wiem, czy wiecie, te ślizgawki awaryjne w samolocie e, można zamienić, e, no też czasami można to potraktować jako taką łódkę, e, jeżeli no nie ma się innego wyboru. Także my musieliśmy wskoczyć, e, wskoczyć, wejść z wody na tą taką łódkę jakby i, i to była, moja grupa była sześcioosobowa, to wyobra- i to było dziewczyny, wyobraźcie sobie, jedna, jedna dziewczyna też się bardzo bała, chyba się bała bardziej wody ode mnie. I wyobraź sobie sześć krzyczących dziewczyn próbujących się e, wspiąć na łódkę, a to jeszcze musieliśmy sobie pomagać nawzajem, ponieważ ciężko było wejść z wody samemu, także jedna dziewczyna weszła, ciągnęła drugą za, za ręce, za nogi, także to była masakra i śmiesznie przy okazji. Potem musieliśmy um, zrobić kółko, trzymać się za ręce, zaśpiewać jakąś piosenkę, nawet już nie pamiętam, bo ja byłam tak zestresowana, że ja nie pamiętam, co my śpiewaliśmy, <laughs> co my robiliśmy.
No i oczywiście mm, wszyscy zdali ten test. No i potem mieliśmy taki jeden najważniejszy egzamin, um, który chyba wszyscy go zdali. Tak mi się wydaje. No i, no i potem e, ceremonia. No i wysyłają nas do naszych baz. Także zaczyna się tutaj em, następna historia i mam ich parę do opowiedzenia, e, a mianowicie em, pasażerowie. <laughs> Pasażerowie są, e, powinni być naszym, e, no nie no, be-, bezpieczeństwo jest priorytetem, n-, e, a pasażerowie, no powinniśmy się zaj-, em, tak zajmować tymi pasażerami, żeby było na pokładzie bezpiecznie i w razie czego, żebyśmy się bezpiecznie ewakuowali ze wszystkimi pasażerami. No ale czasami są sytuacje, gdzie pasażerowie nie chcą współpracować i mm, niestety, y, y, żeby samolot wystartował z jakiegokolwiek lotniska, potrzebna jest pogoda, która będzie odpowiadała, em, sprzy-, będzie sprzyjająca pogoda. Jeżeli niestety nie ma takiej pogody, e, a, jest, a teraz będę opowiadała o sezonie letnim. Sezon letni dla, e, samolotów, dla załóg, dla załogi jest trochę koszmarem. <laughs> E, I zaraz właśnie opowiem Wam sytuację. Już nie pamiętam, gdzie to się stało, czy to było w Lizbonie, czy gdzieś indziej. Ale była sytuacja, że była straszna burza, straszny deszcz i nie mogliśmy odlecieć przez dobre trzy godziny. Em, y, I w, em, w, w naszym słownictwie, e, w naszym słownictwie lotniczym jest takie słowo slot. I slot oznacza to, że mm, samolot ma pewną, mm, samolot ma zaplanowany odlot na pewną godzinę daną przez wieżę kontrolną. Em, no i jak tej, w tej godzinie się nie zmieścimy, no to trzeba czekać na następny slot, żeby dostać tą następną godzinę, żeby móc odlecieć. No i tego dnia była ta straszna, e, burza, straszny deszcz, em, i niestety ten slot był za trzy godziny, ale ten slot może też się, em, poprawić i możemy na przykład dostać slot za trzydzieści minut. Z tych trzech godzin może się zrobić slot za trzydzieści minut. E, I niestety musimy wtedy z pasażerami siedzieć w samolocie przez te trzy godziny, albo możemy odlecieć zaraz po trzydziestu minutach, ale tego naprawdę nie wie nikt, nawet piloci i, i to, za-, no to zależy od pogody.
No i wtedy była ta sytuacja, pas, samolot był pełny po brzegi, ponieważ był to sezon wakacyjny tamtego roku, to był um, lipiec bodajże, także sezon w pełni, um, Portugalia, wiadomo, ciepło, ładnie, ładne widoczki, no i pełny samolot um, z powrotem do Niemiec, no ale była taka pogoda jak była, no i slot mieliśmy za trzy godziny. No i teraz wytłumacz to złym pasażerom, kiedy kapitan przekazuje im przez, um, w ogłoszeniu, że może za trzy godziny się ruszymy. No i oczywiście czyja to jest wina? Załogi. Także um, jeżeli planujecie w odległym czasie, w od, mówię, że w odległym, ponieważ teraz um, widzicie, jak tu, turystyka jest bardzo, bardzo, w bardzo złym czasie, teraz bardzo zły czas dla turystyki, także jak może kiedyś, kiedyś będziecie aplikować, o, o, żeby zostać stewardem, stewardessą, no to musicie mieć bardzo odporność na stres i odporność na opinie też, które idą w waszą stronę od pasażerów. Także musicie zawsze zachować spokój i wyjaśnić pasażerom, no, że jest taka sytuacja, no i niestety wy nic nie możecie zrobić i tylko na, jeżeli jesteśmy na, na, na gruncie, na ziemi, to możemy pasażerom zaoferować tylko um, przekąski, słone, słodkie przekąski. Nie możemy um, sprzedawać alkoholu na ziemi, ponieważ nie jesteśmy do tego uprawnieni. Jesteśmy uprawnieni tylko sprzedawać alkohol um, tam wysoko w niebie, na, na, no wysoko. <laughs> Także um, nawet y, ciepłych napojów nie możemy sprzedawać, tylko przekąski. No i pasażerowie też są zdenerwowani, ponieważ na przykład w terminalu nie zdążyli nic kupić, chociaż mieli czas, bo wiem, że przyjeżdżają e, dużo, dużo wcześniej. No ale pomijając to, e, są źli pasażerowie na ciebie, ponieważ nie możemy się ruszyć, nie mogą wrócić do terminalu, ponieważ w każdym momencie możemy dostać ten slot, że możemy lecieć, tak? Także musimy być wszyscy na pokładzie gotowi. E, także nie mogą otrzymać tego, co chcą, nie mogą e, wina się napić, nie mogą e, czegoś ciepłego się napić. Także e, wszystko to prowokuje ich e, do złego zachowania. I ja nie pamiętam, co to była za sytuacja, że lecieliśmy właśnie do Lizbony. Może to był ten dzień? I musieliśmy... A, to był strajk we Francji. I nie mogliśmy przelecieć nad Francją, e, ponieważ przy, jeżeli lecimy z Niemiec do Portugalii, lecimy nad Francją. A był strajk wieży, e, no tych kontrolerów e, na wieży i nie mogliśmy przelecieć przez Francję, musieliśmy lecieć naokoło bardziej, no i wtedy musieliśmy się zatrzymać po paliwo e, w Sewilli, w Hiszpanii. I to był jeden też z tych dni, gdzie to był jeden pasażer taki nieposłuszny, ponieważ lecieliśmy do Lizbony i musieliśmy się zatrzymać w Sewilli.
I pasażer zaczął się zachowywać e, trochę agresywnie, ponieważ ja nie pamiętam już dokładnie, co to było. E, czy on miał jakiś lot do wzięcia? No coś tam było, że mi się nie podobało, że mam takie opóźnienie, że musimy lądować w Sewilli i dobrać tego paliwa, żeby móc dolecieć do Lizbony. I on się zaczął zachowywać źle. Czy to było jak wracałem? Widzicie, jestem okropnym, jestem okropną osobą, która nie umie opowiadać historii. To było w powrotną drogę w Lizbonie. W Lizbonie, jak wracaliśmy do Niemiec, też musieliśmy się zatrzymać w Sewilli, ponieważ e, no, byśmy nie dolecieli do Niemiec na, na jednym, jakbyśmy lecieli naokoło. Także Lizbona, w Lizbonie ten pasażer zaczął zachowywać się bardzo dziwnie i w Sewilli no, stracił to, stracił ten moment i zaczął e, tam krzyczeć. Ja nie wiem, co to dokładnie było, bo to e, ja byłam wtedy, pracowałam z przodu kabiny, a ten pan się awanturował na końcu i tam moi koledzy z nim interweniowali. Um, I wtedy ja też już to straciłam, bo ja tam słyszałam, jak on się awanturował i ja mówię, ja idę tam. Poszłam do niego, a on mi powiedział, bo chciałam z nim, chciałam z nim porozmawiać, a on powiedział, że mi się zamknęła. No to, no to nie było nic innego. On też e, coś tam popchał mojego kolegę, wtedy ja nie pamiętam, nie byłam tego świadkiem, ale też ponoć popchał mojego kolegę, no to wtedy już wszyscy to straciliśmy i w takiej sytuacji nic innego jak um, policja, niestety. No i pan niestety wysiadł w Sewilli, a jego um, miał dolecieć do, do Niemiec, a niestety wysiadł w Sewilli, bo był agresywny. No i w takich sytuacjach załoga musi zadzwonić po policję. No i po policji, policja go wzięła niestety, bo się zachowywał źle. Jest też um, sytuacja, która jest też czasami niezależna od pasażerów, jak um, medyczne sprawy, nazwijmy to tak. Bardzo dobrze pamiętam ten lot. Była to, to była moja pierwsza taka poważna medycz, medyczna sytuacja i to się stało tylko raz, na szczęście. Wyleci, byliśmy, dolecieliśmy do Wilna, załadowaliśmy pasażerów z powrotem, wystartowaliśmy i zawsze kapitan nas wypuszcz, wypuszcza z pasów wcześniej niż, niż pasażerów, żebyśmy mogli sobie przygotować serwis i tak dalej. I był to moment jeszcze, w którym siedzieliśmy w pasach zapięci i słyszę, mm, wiecie jak są te dzwonki, ding, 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 i słyszę trzy dzwonki. A co oznaczają trzy dzwonki dla nas? To, że jest jakaś sytuacja, że coś się dzieje na pokładzie. Um, od razu pobiegłam, bo, bo jest to, jeżeli słyszysz takie trzy dzwonki, od razu lecisz, <laughs> nie czekasz na nic. Także poleciałam ze względu na to, że był jeszcze dla nas pasy, musiały być zapięte, ja poleciałam od razu.
E, moja koleżanka już tam była, to ona nas poinformowała. Pasażer miał atak padaczki i to taki wiel wielki. My, my w lotnictwie mamy e, minor fit and major fit i to był ten major, czyli taki większy, um, większy przypadek. On leciał wtedy ze swoją dziewczyną czy żoną, um, ale moja koleżanka już tam była, trzymała e, głowę temu pasażerowi, żeby e, nie, nigdzie się nie skaleczył. E, ta dziewczyna, jego dziewczyna miała dla niego leki. E, dała mu te leki, uspokoił się, ale oczywiście w takiej sytuacji musimy powiadomić kapitana, no i kapitan zadecydował, że wracamy do Wilna, lądujemy z powrotem, bo ten pasażer był, nie był stabilny. W naszych oczach, pomimo to, że dziewczyna mówiła, że on się zaraz uspokoi, on nie był stabilny. On nadal się, nadal um, ręce mu tak chodziły. Także postanowiliśmy zrobić emergency landing w Wilnie. Zawróciliśmy do Wilna z powrotem. Mieliśmy karetkę od razu, jak wylądowaliśmy i zabrali go do szpitala na obserwację, nie mam pojęcia. Nie był to jego pierwszy raz, także podejrzewam, że nie został w szpitalu na długo. Ta jego dziewczyna była trochę na nas zła, ale to była decyzja kapitana też. No, no my jesteśmy kontaktem z kapitanem, my powiedzieliśmy, jak sytuacja realnie wygląda. Um, pomimo to, że ten pan miał leki, jednak to było ryzykowne. Bo wiecie, może się coś stać w każdym, no w każdym momencie lotu i mog- mogło się na przykład sytuacja bardzo pogorszyć, no i wtedy mogłoby być na przykład za późno. Także są takie mm, smutne sytuacje. Na pokładzie miałam też um, pana, który, co to za lot robiłam, też to był jakiś hiszpański lot i pan z żoną byli na wakacjach w Maroku i mieli lot przesiadkowy i właśnie my zabieraliśmy ich z Hiszpanii do Niemiec i pan e, się <laughs> źle poczuł przy starcie. E, nie wiem, czy nie miał ze sobą żadnej plastikowej torby czy coś, ale pan e, zwymiotował <laughs> trzy rzędy do przodu i na ubrania wszystkich ludzi wokoło i na torby. Jak się okazało, pan miał zatrucie pokarmowe, ponieważ zjadł jakiś, jego żona mówiła, zjadł jakiś ser w Maroku, kiedy byli na wakacjach w Maroku i pan przes- przesiedział całe tam dwie czy trzy godziny w toalecie wymiotując. Ta pani, ta jego żona była tak um, zestresowana, że z, chciała płacić tym, ona chyba zapłaciła tym wszystkim pasażerom, którzy, którzy zostali poszkodowani na chemiczne pranie tych toreb, tych ubrań, a pan spędził cały lot w toalecie.
Oczywiście poinformowaliśmy lotnisko, na, przy-, na lądowaniu już mieliśmy karetkę. Pan, pan wyszedł blady, <laughs> zielony, niebieski z tej toalety po lądow-, z-, oczywiście na lądowanie musiał usiąść na miejsce, już nie zwymiotował tym razem. Em, ale musiał, em, no musieliśmy wezwać karetkę, ponieważ wyglądał bardzo blado. Na pewno stracił dużo płynów, a my w takiej sytuacji nie możemy mu podać nic, ponieważ no, nie jesteśmy lekarzami. Na pokładzie chyba też nie było lekarza, nie jestem pewna. No i nie mogliśmy mu dać nic, ale dolecieliśmy, ponieważ to nie była taka bardzo, um, że mógł na przykład y, umrzeć, czy coś mogło mu się stać. Nie była to taka aż bardzo zła sytuacja, także dolecieliśmy spokojnie, spokojnie, w miarę spokojnie. E, ostatnia taka sytuacja z medycznych sytuacji była niedawno dosyć, e, znaczy, bo jeszcze ją tak pamiętam świeżo, jak pracowałam jeszcze. Em, Marrakesz. Wracaliśmy z Marrakeszu. Em, i robię, akurat byłam z przodu kabiny, robiłam em, ogłoszenie o serwisie, że zaraz będziemy przechodzić przez kabinę z serwisem i obok mnie przychodził chłopczyk, nie wiem ile on miał, z dziesięć dwanaście lat i chłopczyk otworzył drzwi do toalety i już do tej toalety nie wszedł, ponieważ zjechał po drzwiach, y, po prostu nie zemdlał całkowicie, zjechał po drzwiach. Um, od razu, wiadomo, skończyłam swoje ogłoszenie, odłożyłam telefon, posadziliśmy go na siedzeniu, daliśmy mu wodę, no i oczywiście teraz szukaj rodziców, samolot pełny. On nam tylko mniej więcej opisał, gdzie rodzice siedzą, bo nie pamiętał numeru rzędu, no to poszłam szukać rodziców, znalazłam rodziców, no i powiedzieli, że on czasami tak ma, nie zjadł śniadania, także sytuacja nie była też żadna niebezpieczna, także mogliśmy, spoko- mogliśmy spokojnie dolecieć do Niemiec, tego Ma- Marake- Marrakesz, Marrakeszu, tak. E, także trzeba być przygotowanym na takie sytuacje i ostatnią, widzę, że już trochę się tutaj przeciąga. E, ostatnią sytuacją, którą chcę opowiedzieć, są bagaże pasażerów. To jest um, temat rzeka, ale postaram się um, skrócić to w miarę. Um, jak wiecie, w kabinie tutaj, w tej popularnej linii lotniczej, w której pracowałam, jest czterech stewardów, czy tam steward, y, pan, panie albo panowie. E, czwórka nas jest na pokładzie i jedna z osób, tak zwana numer trzy, idzie, idzie do środka kabiny i pomaga pasażerom ładnie ułożyć te bagaże, wiecie, do, do tego bagażnika na górze. <clears throat> No i czasami, okej, rozumiem, jak jest pasażer, jest starsza pani, starszy pan i nie mogą sami włożyć tego bagażu, okej, pomogę, nie ma problemu, ale czasami są, albo matka z, z dziećmi, to też trzeba, oczywiście pomagam, ale czasami są ludzie, no śmieszni, um, czasami, wiecie, żeby zachować miejsce, bagaż musi wejść tak e, pionowo do tego schowka, nie poziomo, no bo oczywiście tracimy dwa miejsca. E, ile ludzi ja widziałam, wkładając ten bagaż w tę stronę zamiast, wiecie, po, ym, poziomo zamiast pionowo. No i oczywiście ja musiałam to poprawiać, bo, bo pasażer e, po prostu zniknął, poszedł na swoje miejsce, no i teraz nie będę się każdego pytać, czyj to bagaż. Także obracałam te bagaże. Boże, jakie są czasami ciężkie bagaże. Ja... Jest limit w naszej firmie, jest limit na te bagaże, ale chyba go nie sprawdzają. Przecież ja nieraz się po, podźwignęłam, nie wiem, czy to dobre słowo, i nie, po prostu moje plecy wysiadły czasami. Musiałam prosić moich kolegów, żeby pomagali z torbami. Jest też polisa u nas w firmie, priorytet, jeżeli masz priorytet, masz e, torbę, taką e, torebkę na ramię i ten, wiecie, taki bagaż na kółkach. A nie, nie, jeżeli nie masz priorytetu, no to tylko mała torebka. O, ludzie, czasami ludzie <laughs> przychodzili um, z pięcioma torbami, bo mieli dzieci na przykład i wiecie, dzie- dzieci trójka, bagaży, y, tam było z sześć bagaży. No i teraz sobie radź, prawda, bo um, jest taka polisa, że jak ktoś przychodzi na pokład z tą torbą, a ma tylko, nie ma priorytetu, no to niestety musimy wysłać ten bagaż do na dół, że tak powiem, to się nazywa hold. Musimy do tego holdu wysłać ten bagaż na dół, no i czasami ludzie są troszkę źli, no i też musimy działać z tymi sytuacjami i tłumaczyć, no, że niestety nie miała pani priorytetu, bo to też zabiera ludziom miejsce, które zapłacili, prawda? Zapłacili za te bagaże, a nie wszyscy ludzie to rozumieją, że ludzie zapłacili za to miejsce. No i też trzeba być cierpliwym, tłumaczyć. Czasami nie ma miejsca, jest pełny samolot, nie ma miejsca, gdzie położyć już bagaże na górze, a jednak mamy jeden dodatkowy, który wziął się nie wiadomo skąd. I jedyną procedurą, którą możemy zrobić, to położyć bagaż koło okna, na siedzeniu koło okna i przypiąć pasem. Nie możemy go położyć um, po środku, jeżeli dwóch pasażerów siedzi obok, ponieważ jeżeli będzie ewakuacja, ten bagaż może przeszkodzić i, no i pasażer może, zosta- może utknąć i się nie wydostać nigdy z tego samolotu. I była taka jedna sytuacja, samolot był pełny, pełny, no po brzegi, jedno siedzenie było wolne i było siedzenie po środku. No i pan siedział przy... A w ogóle to chyba nie było tego pana siedzenie, um, przy oknie, on sobie tylko zmienił, ponieważ było wolne koło niego. No ja mówię, proszę pana, mamy taką sytuację niestety, że musimy położyć ten bagaż przy oknie. Muszę pana poprosić, żeby pan zmienił siedzenie na to środkowe. Jest to tylko na czas startu i lądowania, bo to jest taka procedura tylko na czas startu i lądowania. No i pan niestety uparty, dziesięć minut rozmowy musiałam um, przeprowadzić, żeby pan się zgodził. Potem już, jak byliśmy już na odpowiedniej wysokości, poszłam do tego pana, mówię, proszę pana, może pan teraz przełożyć ten bagaż i usiąść koło okna. A pan powiedział, że już nie chce, także nie wiem, o co był cały ten, ta awantura. Wytłumaczyłam panu, jaka jest sprawa, wytłumaczyłam procedury i pan nadal nie chciał, także no, trzeba być bardzo cierpliwym, jeżeli chcecie pójść w tą stronę, w tą, w, do, ta, do, do tej pracy, do takiej, do tego typu pracy, bo jest bardzo specyficzna, no ale daje bardzo dużo um, satysfakcji, naprawdę. Um, no bo tak naprawdę dbasz o, o życie ludzi i siebie i no i naprawdę jest to odpowiedzialna praca, ale daje satysfakcję, jeżeli ją bardzo dobrze wykonujesz. Także um, to by było na tyle. Mam nadzieję, że nie zanudziłam. Um, no i tak, bardzo, bardzo fajne wspomnienia sobie przywołałam. Naprawdę powtórzyłabym to jeszcze raz, jakby mogła, no niestety sytuacja nie pozwala ze względu na sytuację, jaka się dzieje na świecie, także myślę, że za parę lat jeszcze spróbuję mojego szczęścia, może już w innej linii. No i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!